Siema! Na świecie istnieją domy, które kiedyś były pełne życia, a dziś stoją w milczeniu, pochłonięte przez czas i naturę. Od arktycznych pustkowi po dżunglę, oto dziewięć najbardziej spektakularnych opuszczonych domów na świecie. Każdy z nich skrywa swoją własną, fascynującą historię. Zaczynamy!
W samym sercu gruzińskiego miasteczka Tskaltubo powstała rezydencja w czasach świetności Związku Radzieckiego jako miejsce wypoczynku dla partyjnej elity i wysokich urzędników. Miasto Tskaltubo słynęło z naturalnych źródeł termalnych, a sanatoria i rezydencje powstawały tam z ogromnym rozmachem. Budynek był ozdobiony marmurowymi schodami zdobionymi kolumnami i wielkimi salami balowymi, które dziś toną w ciszy. Po rozpadzie Z S R R rezydencja została porzucona, a wraz z nią całe miasto straciło swój dawny blask. Wnętrza wciąż kryją resztki luksusu, żyrandole, mozaiki i bogato zdobione sufity, pokryte teraz warstwą kurzu i pajęczyn. Światło wpadające przez wybite okna tworzy surrealistyczną atmosferę, w której przeszłość miesza się z ruiną. Dziś rezydencja jest celem eksploratorów urbexu i fotografów z całego świata, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda zapomniany pałac radzieckiej epoki.
Z pozoru zwykły drewniany domek, w rzeczywistości samotna kapsuła czasu. Na dalekiej północy, w jednym z najbardziej odizolowanych miejsc na Ziemi, stoi samotny drewniany dom. Został zbudowany w latach trzydziestych dwudziestego wieku przez norweskich traperów polujących na niedźwiedzie polarne i lisy arktyczne. Był schronieniem w czasie mroźnych zim, gdy temperatury spadały poniżej minus trzydziestu stopni. Po wyczerpaniu się zasobów i zmianach w przepisach łowieckich został porzucony, pozostawiony na pastwę wiatru i śniegu. Wnętrze wygląda tak, jakby mieszkańcy opuścili je wczoraj. Na stole stoją kubki, a w kącie leży stara kusza. Lód i mróz zakonserwowały wszystko niemal nienaruszone przez blisko sto lat. Dziś, wśród ciszy Arktyki, dom ten jest niemym świadkiem dawnych wypraw i życia w jednym z najbardziej surowych miejsc na świecie. Na małej wyspie Polepel, pośrodku rzeki Hudson w stanie Nowy Jork, wznoszą się ruiny przypominające średniowieczny zamek. To Fort Bannermana, prywatny magazyn broni z początku dwudziestego wieku, stworzony przez przedsiębiorcę Francisa Bannermana szóstego. Bannerman kupował nadwyżki militarne od rządu U S A i sprzedawał je kolekcjonerom oraz armiom na całym świecie. Aby przechowywać tysiące ton amunicji, zdecydował się zbudować ogromny, ozdobny kompleks na odosobnionej wyspie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w jednym z magazynów doszło do potężnej eksplozji, która zniszczyła część budowli i zabiła kilku pracowników. Po śmierci właściciela fort powoli popadał w ruinę, a kolejne pożary i wichury przyspieszały jego degradację. Dziś monumentalne mury stoją nad wodą niczym dekoracja filmowa, przyciągając turystów i fotografów z całego świata. Z powodu zagrożenia zawaleniem wejście do wnętrza jest zabronione, ale z łodzi lub z powietrza widać całe piękno tego niezwykłego miejsca.
W San Jose, w stanie Kalifornia, stoi jeden z najbardziej niezwykłych domów w historii Stanów Zjednoczonych. To rezydencja Sary Winchester, wdowy po spadkobiercy fortuny z broni Winchester, która wierzyła, że nawiedzają ją duchy ofiar tej broni. Według legendy medium doradziło jej, by nigdy nie przestawała budować domu, tylko wtedy uniknie klątwy. Przez trzydzieści osiem lat bez przerwy rozbudowywała swoją posiadłość, zatrudniając ekipy pracujące dniem i nocą. Efektem jest labirynt ponad sto sześćdziesiąt pokoi, dziesięć tysięcy okien, dwa tysiące drzwi oraz dziesiątki schodów prowadzących donikąd. W domu są drzwi otwierające się wprost na pustkę, korytarze, które kończą się ścianą i okna wychodzące na inne pomieszczenia. Po śmierci Sary Winchester w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku pracę natychmiast wstrzymano, a dom zamknięto. Do dziś posiadłość budzi niepokój. Odwiedzający twierdzą, że słyszą kroki, szepty i czują obecność niewidzialnych mieszkańców. W sercu Kolumbii, w regionie Antioquia, rozciąga się teren, który kiedyś był prywatnym królestwem najsłynniejszego narkobarona w historii, Pablo Escobara. Hacienda Nápoles powstała w latach siedemdziesiątych i zajmowała obszar ponad dwudziestu kilometrów kwadratowych. Na terenie posiadłości znajdowały się luksusowe wille, prywatne zoo z egzotycznymi zwierzętami, lotnisko, tor wyścigów konnych i ogromny basen w kształcie hipopotama. Było to miejsce wystawnych przyjęć, spotkań biznesowych i symbol absolutnej władzy Escobara. Po jego śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku haciendę splądrowano. Wyniesiono meble, sprzęty, a wiele budynków popadło w ruinę. Przez lata stała opuszczona, porośnięta trawą i krzakami, stając się niemym świadkiem upadku narkotykowego imperium. Dziś część terenu przekształcono w park rozrywki i muzeum, ale wciąż można znaleźć budynki, w których czas zatrzymał się w chwili śmierci ich właściciela. Miejsce to nadal budzi mieszane uczucia. Dla jednych jest ciekawostką turystyczną, dla innych bolesnym przypomnieniem o mrocznej historii Kolumbii. W głębi gęstej, wilgotnej dżungli Nowej Gwinei, daleko od cywilizacji, stoi niezwykły, opuszczony dom zbudowany wysoko na potężnym drzewie. Powstał na początku dwudziestego wieku, gdy niemieccy misjonarze postanowili stworzyć bezpieczne miejsce, chroniące przed powodziami i dzikimi zwierzętami. Drewniana konstrukcja miała kilka poziomów i była połączona z lądem wąskimi, wiszącymi mostkami z lian i desek. Po drugiej wojnie światowej misjonarze opuścili to miejsce, a dżungla zaczęła odzyskiwać swój teren. Pnącza i korzenie wrosły w ściany, a gałęzie przeniknęły przez okna, tworząc surrealistyczny obraz natury pochłaniającej ludzkie dzieło.
Wewnątrz wciąż można znaleźć resztki mebli, narzędzia i przedmioty codziennego użytku, wszystko pokryte warstwą wilgoci i mchu. Dotarcie do domu wymaga wielogodzinnej wędrówki przez las, a wielu eksploratorów twierdzi, że samo wejście na konstrukcję przypomina podróż w czasie. To jedno z tych miejsc, w których człowiek czuje się jedynie gościem w królestwie natury. Na brzegu jeziora Seneca w stanie Nowy Jork znajduje się monumentalny, opuszczony kompleks znany jako Willard Asylum for the Chronic Insane. Otwarto go w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku jako szpital psychiatryczny dla pacjentów uznawanych za nieuleczalnych w tamtych czasach. Placówka była samowystarczalnym miasteczkiem. Miała własną farmę, warsztaty, teatr, a nawet cmentarz. Tysiące pacjentów spędzało tu całe życie, a wielu z nich nigdy nie opuściło murów Willard Asylum. Po zamknięciu szpitala w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w jednym z budynków znaleziono setki walizek należących do dawnych pacjentów, wciąż wypełnionych ubraniami, listami i pamiątkami. Te walizki stały się symbolicznym pomnikiem ludzi, których historie zostały zapomniane. Dziś korytarze Willard Asylum są puste, okna zabite deskami, a na ścianach łuszczy się farba, tworząc złowieszcze wzory. Miejsce to jest zamknięte dla zwiedzających, ale zdjęcia z jego wnętrza wciąż wywołują dreszcze u każdego, kto je zobaczy. W odległej Dolinie Pirenejów stoi niezwykła budowla, znana wśród lokalnych mieszkańców jako Dom Rycerza. Powstała w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy pewien ekscentryczny artysta uwierzył, że jest wcieleniem średniowiecznego rycerza. Przez lata własnoręcznie wznosił swoją kamienną fortecę, korzystając z materiałów, które znajdował w okolicy, od porzuconych elementów architektonicznych po fragmenty ruin. Budynek ma wieże, strzelnice i ozdobne rzeźby przedstawiające postacie z legend arturiańskich. Po śmierci właściciela nikt nie zdecydował się tam zamieszkać. Miejsce zaczęło niszczeć, a natura powoli przejmuje nad nim kontrolę. Wnętrza wciąż skrywają jego pracę. Kamienne płaskorzeźby, ręcznie kute elementy oraz dzienniki pełne szkiców i poezji. Dom stał się celem podróżników szukających mistycznej atmosfery i inspiracji do własnych historii. Dziś wygląda jak fragment baśni, który przypadkiem znalazł się wśród górskiej dziczy. Na dalekiej Syberii, w sercu mroźnego magadańskiego rejonu, leży opuszczone miasteczko górnicze Kadykhan. Powstało w czasie drugiej wojny światowej, budowane rękami więźniów z obozów pracy Gułag. Miało służyć jednej misji – wydobyciu węgla, który zasilał przemysł radziecki w czasie wojny i zimnej wojny. W szczytowym momencie mieszkało tu ponad dziesięć tysięcy ludzi – górników, ich rodzin, nauczycieli i lekarzy.
Zimą temperatura spadała tu do minus pięćdziesięciu stopni, a wiatr niósł śnieg przez opustoszałe ulice. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku doszło do tragicznego wybuchu w kopalni, w którym zginęło sześciu górników. To wydarzenie zapoczątkowało koniec Kadykhanu. Władze zamknęły kopalnię, a mieszkańców przesiedlono do innych miast. Domy, szkoły, sklepy i bloki mieszkalne zostały porzucone w pośpiechu z meblami i rzeczami osobistymi wciąż w środku. Dziś Kadykhan jest miastem widmem, milczącym świadkiem epoki, która już nie wróci. Opuszczone place zabaw, zardzewiałe maszyny i puste korytarze tworzą scenerię jak z postapokaliptycznego filmu.
Choć podróżowaliśmy dziś po najbardziej niezwykłych zakątkach świata, czasem prawdziwa historia czeka tuż obok nas. Być może na twojej ulicy stoi stary, zamknięty dom, do którego nikt nie zagląda od lat. Okna zakurzone, dach pokryty mchem, a w ogrodzie dzikie krzewy i drzewa, które nikt nie przycinał od dekady. Może codziennie przechodzisz obok, nawet nie zastanawiając się, jakie historie skrywają te ściany. Bo opuszczone miejsca to nie tylko dalekie podróże, to też nasze lokalne, ciche tajemnice, które czekają, by ktoś je odkrył.
I tak kończymy naszą podróż po najbardziej spektakularnych opuszczonych domach i miejscach na świecie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować, jeżeli podobał Ci się ten materiał. A w komentarzach napisz, które z tych miejsc zrobiło na Tobie największe wrażenie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Na razie.